No i co znowu się dzieje u tych menadżerów? No miotają się strasznie na tych swoich stanowiskach. W wieku trzydziestu do trzydziestu pięciu lat czują, że nie mają perspektywy dalszego rozwoju. E, jedyne, co firma w sumie może im dać, to pieniądze. No ale z naszego doświadczenia pieniądze to nie jest jedyny drive do działania. Równie ważne, jeżeli nie ważniejsze, jest ta sprawczość. To poczucie dumy ze swoich osiągnięć, osiągnięć swojego teamu, udział w ciekawych projektach. No a w tej firmie menadżerowie mieli poczucie, że osiągnęli tak zwany szklany sufit.
Tak, oni mieli poczucie osiągnięcia szklanego sufitu, a wszyscy mieli trochę poczucie dojścia do ściany. E, Founderzy rozpoczęli, czy jakby przebiegało to w ten sposób, że rozpoczęli od diagnozy. Gdzie są?
Zaobserwuj nas po więcej treści.